Drogie warszawskie rodaczki, każda warszawska pancia, czy rodowicza, czy flancowana, powinna posiadać cymes, jakim jest karta Klawej Warszawianki. Po co? O co się rozchodzi? Rozchodzi się o to, żeby żyć pełnią życia, żeby mieć bogate życie kulturalne i żeby w miarę tanio przejechać się komunikacją miejską. I co należy zrobić? Należy w szybkich obcugach udać się do pierwszego lepszego punktu ZTM-u i taką kartę dać sobie wyrobić. Więc nie ma co mantykować, tylko trzeba iść, a potem żyć, jak to się mówi, przepraszam za pardon, pełną twarzą.